Dobry wieczór Państwu. Serdecznie witam Państwa na spotkaniu dotyczącym cyklu Bezpieczne Miasto. Witam przedstawicieli władz naszego miasta w osobach pana prezydenta Mariana Sarwiczka, przedstawicieli Rady Miasta, Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego.
I porządku publicznego.
Tutaj jest pan przewodniczący Franciszek Prajs, komendanta Policji Miejskiej, komendanta Straży Pożarnej i komendanta Straży, zastępcy, tak? I komendanta Straży Miejskiej.
Dzień dobry Państwu jeszcze raz. Tak się zastanawiam w tej chwili, bo zazwyczaj prowadził to przewodniczący Komisji Praworządności i Bezpieczeństwa. Tak się nazywała komisja, ale to już nie o to chodzi.
Tak, ale on zawsze mnie wprowadza.
Chodzi o taką jedną rzecz, że cyklicznie 4 razy w roku spotykamy się z mieszkańcami naszego miasta po to, ażeby usłyszeć od nich, co oni myślą o swoim bezpieczeństwie.
Proszę mi powiedzieć, na czym polega dzisiejsze spotkanie mieszkańców z władzami?
W mieście opracowany jest program Bezpieczne Miasto. Jest to program prezydencki, w ramach którego realizujemy wiele rzeczy mających na celu poprawę bezpieczeństwa. Tego bezpieczeństwa rzeczywistego. I po prostu chcąc realizować ten program, musimy spotykać się z ludźmi, z mieszkańcami tego miasta. Dlatego, że program budowany jest dla nich i z troską o nich. My nie tylko dla tych mieszkańców, ale również dla wszystkich ludzi, którzy odwiedzają nasze miasto. Chcielibyśmy robić wszystko, ażeby miasto było przyjazne i bezpieczne.
A proszę mi powiedzieć, jak tego typu spotkania wpłyną na zwiększenie bezpieczeństwa w mieście?
Mówiąc o zwiększeniu bezpieczeństwa w mieście, na pewno, szanowni Państwo, to bezpieczeństwo można różnie oceniać, bo każdy widzi inaczej. Oczywiście to, co zgłoszą mieszkańcy, będzie wzięte do realizacji. W czasie spotkania uczestniczą radni, uczestniczy przewodniczący Komisji Praworządności i Bezpieczeństwa, uczestniczy wiceprezydent miasta do spraw bezpieczeństwa między innymi i wielu innych przedstawicieli przede wszystkim służb i inspekcji, które po prostu przyjmują uwagi mieszkańców i potem starają się je urzeczywistnić.
A o czym dzisiaj głównie będziecie rozmawiać? Wiecie może, jakie już mieszkańcy mają problemy, czy to wyjdzie w trakcie?
Nie, nigdy nie wiemy wcześniej, co zgłoszą nam mieszkańcy. My ogólnie na początku mówimy o tym, jaka jest ocena bezpieczeństwa w tej dzielnicy. Mówi policja, mówi straż miejska, mówi straż pożarna, a mieszkańcy zgłaszają swoje postulaty, swoje problemy. One są bardzo różne. No nie tylko dotyczą bezpieczeństwa sensu stricto, ale również przeciekających dachów, dziur w drogach, niech będzie drogach. Także te problemy są bardzo różne.
A jak często się Państwo spotykacie razem tutaj i omawiacie te problemy?
Myśmy przyjęli, że będziemy spotykać się z mieszkańcami raz na kwartał. Jest to zapisane w programie i staramy się ten program zrealizować. Jest to ostatnie spotkanie w tymże kwartale.